Siemanko byczki, z tej strony Lisek, czwartek, godzina dwunasta zero zero. Trafiamy dzisiaj Cristiano Ronaldo w czerwonym piku i dodatkowo e, jeszcze w paczce z informami. Standardowo ogromna prośba, łapeczki do góry, klikajcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić codziennych odcinków o godzinie dwunastej zero zero i chwalcie się obowiązkowo, co potrafialiście w swoich nagrodach za FUT Champions, bo u nas dzisiaj będzie grubo. Czuję to, mam takie przeczucie, jak co tydzień, że grube paczki już nadchodzą. Ja nie wierzę. <laughs> To będą tak mocne nagrody, że aż kamerka postanowiła zrobić łubu dubu. Moi drodzy, drużyna tygodnia no jest paradoksalnie nie najlepsza, ani też nie najgorsza, no bo umówmy się. Poza tym Cristiano Ronaldo i ewentualnie Haalandem, który kosztuje w tym momencie no trzysta tysięcy, to tak naprawdę niewiele kart jest coś wartych, bo jeszcze Neuer, to wiadomo, no i może Lukaku. I na tym się tak naprawdę e, cała drużyna tygodnia kończy. Wiadomo, były drużyny gorsze, były drużyny lepsze. E, no zobaczymy, zobaczymy. Zrobimy sobie teścik, bo tutaj e, akurat na P S cztery mamy wbito, wbite G jeden, więc sobie porównamy nagrody za G jeden versus nagrody za elitę. Lecimy teraz do nagród za e, Rivalsy, tak o, na szybkości sobie odbierzemy. I pytanie, czy się udało pierwszą rangę zdobyć? Nie udało się. Kurde. W ogóle to jest, to jest druga ranga na pewno? No chyba się nie udało. Ale wiecie co? W związku z tym, że tutaj zrobiliśmy sobie ikonę, to ja już na Xboxie też odebrałem sobie nagrody, żeby zagrać jakiś meczek na Rivalsach. W Rivalsach, w związku z tym, że tutaj zrobiliśmy już ikony i tych niewymiennych tak naprawdę już nie mamy, to tutaj też sobie zrobię, tutaj też sobie wezmę karty niewymienne, paczki niewymienne. Niestety druga ranga. Jestem mega ciekawy, ile mi punktów zabrakło do rangi numer jeden. Obstawiam, że to były granice... Zobaczymy. Ja tam miałem... Nie pamiętam ile. No, a nie, no, czterysta punktów mi zabrakło. Okej, ja miałem trzysta chyba osiemdziesiąt, coś takiego. Eee, więc troszeczkę tych punktów zabrakło. I teraz odbieramy nagrody <clears throat> za FUT Champions, Goldzik jeden, złoto, złoto, złoto. Złoto jest wszędzie. Jezioro łabędzie. Moi drodzy, dwa player picki. Powiem wam szczerze, że ja jeszcze żadnego dobrego pika chyba nie trafiłem w nagrodach za FUT Champions. A tutaj mamy Leno Paleno. I tu mi się to podoba. A chociaż, chociaż nie, tam kiedyś João Felixa trafiliśmy. No ale to umówmy się. João Felix, a Cristiano Ronaldo, chociaż i tu Portugalia, i tu. Ajajajajajaj. Hojbjerga trafiamy, moi drodzy. Hojbjerga.
I Leno Paleno osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć. No, mogło być zdecydowanie lepiej. Ja jeszcze się zapiszę do FUT Champions, żeby nie zapomnieć. No i moi drodzy, lecimy z paczkami. Mamy paczek osiem. E, w tym, no te paczki za piętnaście tysięcy, ale za tydzień postaram się, żeby była ta pierwsza ranga, bo jak będzie pierwsza ranga, no to już, e, nie będzie takich, e, paczek, powiedzmy, że syfiastych, tylko będą same paczki, które, które dadzą nam więcej przynajmniej nadziei, chociaż też warto pamiętać, że my trafiliśmy w paczce za piętnaście tysięcy. E, no, Neymarito, tak? Paczka za piętnaście tysięcy. Kto pamięta te czasy, to dawajcie znać, dawajcie znać. E, tutaj, okej, tylko i wyłącznie banerki. No dobrze, ale chyba Inform był, czy mi się wydawało, że takie pozłacane? Nie, to był Bustos, matko jedyna. E, no dobrze, dobrze. Najgorsze paczki za nami, moi drodzy, to teraz lecimy do tych paczek średnich. Chociaż to są no, prawie że złota paczka piłkarzy Prime. Bo sześciu rzadkich, e, sześciu złotych, dwanaście rzadkich. A, czyli będzie też Conmem-, Conmebol, Conmebol, matko jedyna. Kurde, nie wiem, czemu oni tego jeszcze nie pozmieniali, ale może jakieś banerki. Jest! Bergwijn, okej, spoko. Bergwijn osiemdziesiąt trzy, mówię, no te overale, e, zawsze się gdzieś tam przydadzą, <clears throat> żeby można było coś na nich porobić. Jak znowu wyjdzie jakaś ikonka, może wyjdzie za chwilkę ikonka. E, co tu się dzieje? Którą będzie można zrobić, e, więcej razy niż ino raz. Fertoli, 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 dobra. E, I jeszcze jest Romanoli. No dobra, spoko. Spoko, nie ma co narzekać. I teraz, moi drodzy, lecimy do paczek rzadkich zawodników. Paczka za pię-, pięćdziesiąt tysięcy raz i dwa. No i paczki za sto tysięcy monet. To są moje chyba najlepsze, tak mi się wydaje, nagrody za Division Rivals, więc, e, ta, ten spadek do tej czwartej ligi, oczywiście nieprzypadkowy, e, nie no, przypadkowy, matko jedyna, oczywiście przypadkowy, e, spadek do czwartej ligi, e, tutaj jak najbardziej, e, się opłacił, bo dzięki temu mamy po prostu delikatnie lepsze nagrody, choć, e, te karty na to nie wskazują. Jest Sanchez. Czy Sanchez jest coś warty? Oczywiście on i tak jest niewymienny. Kurde, pamiętam czasy. czterdzieści tysięcy, czterdzieści pięć tysięcy. Ta karta była tyle warta jeszcze nie tak dawno, e, temu. To sobie quickselujemy i lecimy do kolejnej paczki za pięćdziesiąt tysięcy monet, gdzie nic nie trafiamy po raz kolejny, chyba że jakieś fajne, fajne, fajne banerki, ale nie, to będzie Berardi, tak? Inform. No okej, czyli te ify sypią. Te ify sypią jak złoto.
Ale czy coś ciekawego tutaj będzie jeszcze? Niestety nie. Więc jedyna nadzieja tak naprawdę w paczkach za sto tysięcy monet, e, które, no nie wiem, no paradoksalnie może nawet byłoby lepiej zostawić sobie na jutro, kiedy będzie ten Black Friday i będzie możliwe, że cała jakaś tam najlepsza drużyna tygodnia z dotychczasowych kart. Ale czy tak będzie? Nie wiem. Ja też jakoś specjalnie zwolennikiem zostawiania paczek nie jestem, chociaż FIFA siedemnaście, no dzięki temu, że zostawiliśmy sobie nagrody za chyba Elite jeden, tam były paczki za sto tysięcy, no to taki Toty Iniesta był trafiony. Eee, dobra, moi drodzy, dwie paczki za sto tysięcy, let's go, let's go, let's go. Jeden walkoucik i już będę zadowolony. Chyba żeśmy za dużo chcieli. Dania, S P D. Yy, kto? A to jest ten, Hojberg. Hojbjerg. O matko jedyno. O, te ify naprawdę sypią. Sypią, sypią, moi sypią mocno. Czy coś jeszcze? Jeszcze jest, bo no masakra, naprawdę te ify to kurde, w każdej paczce chyba mieliśmy, e, od paczek za pięćdziesiąt tysięcy mieliśmy informę, więc łoch, naprawdę, dzieje się, dzieje się grubo. Dobra, to sobie wyślemy na listę transferową. I moi drodzy, teraz lecimy do paczki za sto tysięcy monet. Number two. No kurde, no jeden walkout, jeden walkout, no za golda jeden, ej, naprawdę? No nie, ej, no nie żartujcie sobie, kurde. Francja, elo, L S, Dembele? Dembele, oh yeah baby, super, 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 ale czy on jest coś warty? Nie, no powinien być, dalej, dalej coś warty. Ale to i tak jest jeden wielki żart, umówmy się. Kurde, żeby za golda jeden, czyli taka ranga już, no, no może nie jakaś genialna, ale taka, no w miarę, nie? Nie mieć ani jednego walkoutu. Kurczę, pieczonę. Zobaczmy, ile ten Dembele chodzi. Matko jedyno, myślałem, że jest około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, bo ja go kupowałem za sześćdziesiąt pięć jeszcze. Ajajajajaj. Dobra, moi drodzy, na Xboxie będzie lepiej. Szybkie przenosiny na Xboxa, gdzie, tak jak wspominałem wcześniej, odebraliśmy już i nagrody za Division Rivals, gdzie wzięliśmy nagrody niewymienne, czyli mamy dwie paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy i dwie megapaczki. No i także nagrody za Champions też zostały odebrane, moi drodzy. Lecimy, nie wiem, jakoś może, nie wiem, może od końca polecimy sobie. Kurde, gdzie ten Ronaldo czeka na nas? No nie tutaj, na pewno nie tutaj, bo Bongonda to, to niestety nie jest Ronaldo, choć chciałoby się, żeby był. Może tutaj. Tutaj też nie. No to tutaj na pewno.
No tutaj też nie. Ja cię kręcę, no nieźle. Powiem wam szczerze, albo nie będę wam, nie be-, szczerze to wam nic nie będę mówił, mogę was jedynie oszukać, że to były piękne, cudowne piki. Ja cię kręcę, naprawdę, kurczę, to jest dramat, to jest dramat. To jest dramat. A były czasy, kiedy były te piki, w ogóle były karty w tych miesięcznych nagrodach. I tutaj walkout w mega paczce. Let's go, let's go, let's go! Portugalia, Anglia, N, Kane. Okej, znakomicie, super, genialnie. Let's go, baby. Oh yeah. Super, super. Dawać mi jeszcze innych osiem osiem i zostaniemy... Ikonkę robimy za darmo. Mi się to podoba. Bo tak jak mówię, plan, w planach jest zrobienie tutaj ikonki, więc te overallki jak najbardziej chętnie ja przyjmuję do mojego serduszka i lecę. Po to właśnie tu wziąłem te, te paczki niewymienne tak naprawdę. Więc bardzo mnie się to podoba. Bardzo dobra robota. I jedziemy z kolejną megapaczką, a potem, oj, a potem, potem rozbijamy bank. Zostały jeszcze chyba trzy dni tej paczek z ikoną. Więc trzeba się streszczać i skupić, żeby to w miarę szybciutko pyknąć. Andre! Andre Villas-Boas. Czas rozbić bank. Zrobiliśmy y, szybką ankietę na czacie, gdzie zapytałem, ile będzie walkoutów w tych trzech paczkach. No umówmy się, paczka za sto tysięcy, sto dwadzieścia pięć i sto dwadzieścia pięć. Ile łącznie będzie walkoutów? No to główne odpowiedzi to było, że ani już więcej nie będziemy mieć ani jednego, albo będzie to jeden walkout. Więc póki co wygrywają osoby, które napisały, że walkoutu nie będzie żadnego. Nie braliśmy pod uwagę paczki z ifami, gdzie ten walkout paradoksalnie też nie jest pewny. osiem cztery, osiem trzy, no dobra, no dobra, to na końcu. To, to nie, bo już chciałem tutaj zrobić takie małe yy, szachamacha, ale nie. Okej, pierwsza za sto dwadzieścia pięć. CONMEBOL? Nie wiem, czy jak jest CONMEBOL, to może być walkout jeszcze. Nie wiem, czy oni tego nie zmienili. Okej. Okej. No i zobaczmy, czy faktycznie nie będzie tu żadnego walkoutu. Nie. Nie. No, no, no nieźle. Po prostu, no nieźle. Jak trafiać Ronaldo, jak trafiać Ronaldo, to tylko i wyłącznie w paczce w ciemno.
Jedziemy. To, to, no umówmy się, ten opening przy jednym walkoucie za... Nie, nie, to się nie, to się nie dzieje, nie? To się naprawdę nie dzieje. Paczki za Golda jeden i paczki za Elitę. Yy, I tu był tylko jeden, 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 jeden walkout. To, to jest niewiarygodne aż. To ten opening może tylko Ronaldo uratować, naprawdę. Bez walkoutu. Dobra, widzę już, że X D poszło, dobra. Boże jedyny, naprawdę. Pierwszy człon tego nazwiska to jest... To jest to, co mi weszło... A, nieważne. Chwalcie się, co wy po-, potrafialiście w swoich nagrodach, bo nagrody za Golda jeden i nagrody za y, elitkę jeden walkout. Jeden walkout, gdzie w pikach nawet nie mieliśmy walkoutu za tę elitę. To jest, to jest jakiś, to jest jakiś żart. Trzymajcie się, byczki. Siemano.